Witamy w kolejnym odcinku Co po nas zostanie. Dzisiaj z bardzo ciekawego miejsca, mianowicie spod warszawskiego Sierakowa, który znajduje się już w Puszczy Kampinoskiej, w jednym z najstarszych parków, a na pewno w jednym z najmniejszych w Polsce. Co nas tu przywiodło? Historia samego Sierakowa jest o tyle ciekawa, że właśnie to w Sierakowie powstaje pierwszy rezerwat, który ma na celu ochronę łosia już w latach przedwojennych. Natomiast to będzie zupełnie inny odcinek dotyczący tego tematu. Sieraków to również powstania listopadowe i styczniowe oraz dużo, dużo, dużo wcześniej. Ciekawe miejsce z ciekawymi historiami na wiele zapewne fajnych odcinków. Natomiast my skupimy się na tym, co dzisiaj jest bliższe. Otóż przyjechaliśmy tu dla miejsca, dla bitwy, która odbyła się 19 września, dokładnie 17 września 1939 roku. Pułk Ułanów Wielkopolskich, pułk siódemki, przepraszam, tak zwanej. Tutaj w tym miejscu wygrał bitwę z niemieckim okupantem, ruszając na pomoc walczącej Warszawie. Tutaj doszło do ważnego starcia i zwycięskiej walki, o której opowiem Wam później. My podążamy prawdopodobnie drogą, którą ułani generała Romana Abrahama podążali. Pójdziemy w miejsce, gdzie stał punkt dowodzenia generała podczas tej ważnej bitwy. Co ciekawe, ja zawsze szukam analogii między moimi rodzinnymi stronami, górami, a miejscem, gdzie się znajduję, i tutaj również. Tu w tej miejscowości, w tej bitwie 19 września, która była wygrana, toczy bój pułk ułanów małopolskich. Podążamy dalej lasami, które być może pamiętają to, co się wydarzyło, natomiast to, co zostało zapomniane przez ludzi, pragniemy przypomnieć.
Co do postaci samego generała Abrahama, będę posiłkował się tym, co wyłuskałem w Wikipedii. Urodził się we Lwowie. W młodości jako działacz niepodległościowy uczęszczał do gimnazjum jezuitów w Bąkowicach koło Chyrowa. Studiował na Wydziale Filozofii i Prawa Uniwersytetu Jana Kazimierza we Lwowie, na którym w 1915 roku uzyskał tytuł doktora prawa i umiejętności politycznych. Podczas I wojny światowej służył do sierpnia 1914, od 1914 do października 1918 roku w armii austro-węgierskiej w pułku ułanów Obrony Krajowej. Po zakończeniu działań wojennych we Lwowie wstępuje do organizacji Polskiej Kadry Wojskowej i uczestniczy w wojnie polsko-ukraińskiej. W wojnie polsko-bolszewickiej uczestniczy w tak zwanej bitwie polskich Termopili, czyli bitwa pod Zagórzowem 17 sierpnia 1920 roku. I to by było tyle z jego krótkiego życiorysu przedwojennego. Nie chcę tutaj się poświęcać stricte samemu panu generałowi, lecz temu, co tu się wydarzyło. W kampanii wrześniowej w 1939 roku dowodził Wielkopolską Brygadą Kawalerii w składzie Armii Poznań Tadeusza Kutrzeby. Początkowo walczył w rejonie Leszna, Śremu i Rawicza. Po okresie walk odwrotnych od 9 września w bitwie nad Bzurą dowodził m.in. tankietkami na atakiem tankietek na Sobotę w rejonie Brochowa, Sierakowa i Lasek. Od 15 do 21 września dowodził grupą operacyjną własnego imienia, w skład której wchodziły Wielkopolska Brygada Kawalerii i Podlaska Brygada Kawalerii. Część oddziałów Brygady Kawalerii przedostała się 20 września do Warszawy. Generał Abraham był jednym z dowódców Związku Taktycznego Kawalerii, który na całym swym szlaku bojowym w kampanii wrześniowej nie ponosiła ani jednej porażki, nie przegrała ani jednej bitwy, a pod Brochowem i Sochaczewem pod Przed jego żołnierzami wycofała się niemiecka 4. Dywizja Pancerna i 2. Dywizja Lekka. 23 września generał dywizji Tadeusz Kutrzeba mianował go generałem brygady. Generał brygady Roman Abraham staje się dowódcą zbiorczej brygady w kawalerii w obronie Warszawy. Na jej czele walczy w kapitulacji stolicy 28 września. Teraz pójdziemy dalej w kierunku miejsca, które jest tym symbolem walk o Sieraków. 9 lat tutaj spacerowałem, 9 lat i nie miałem zielonego pojęcia, że przechodziłem obok tego miejsca, gdzie generał Abraham dowodził tym, co działo się tu w okolicznych lasach. Wejdziemy na wzgórze, gdzie prawdopodobnie, a tak naprawdę nazywa się ono bramą do Kampinosu, gdzie prawdopodobnie stał zwiad, który podawał dokładne stacjonowanie wojsk, bo w stronę Truskawia, od strony Truskawia nacierały wojska niemieckie w sile dywizji pancernej, piechoty i artyleria, która nieustannym ogniem atakowała Polaków. Nie udało się ich powstrzymać. Chłopaki dzielnie walczyli i wygrali tą bitwę. Idziemy dalej w kierunku wrót Kampinosu. To, co widzicie tu za mną, nazywa się Wieżna Góra. Ta wydma to właśnie ta słynna nazwa wrota w Kampinos. Za tym rozciągał się kiedyś pierwszy rezerwat przyrody Kampinoskiego Parku Narodowego. Państwo Kobędziowie Byli pierwszymi założycielami, kiedy tu przyjeżdżali, wspominali o tym, że nie wyobrażali sobie innego miejsca do ochrony łosia. Natomiast z tej góry za mną kiedyś rozpościerał się przed wojną widok aż po Truskaw. To był doskonały punkt obserwacyjny dla sztabu generała Romana Abrahama, który znajdował się kawałeczek dalej, do którego pójdziemy. Ze wspomnień jednego z blogerów, gdzie natrafiłem na opis, jaki rozpościerał się z tej wydmy, mówi on, że generał Abraham dowodził z niej bitwą pod Sierakowem. Wyobrażam go sobie jako Jagiełłę pod Grunwaldem na płótnie Matejki, tyle że bez łopiących chorągwi nad głową. A z Wierznej Góry widział niemieckie czołgi, jak pełzły przez okoliczne pola od Truskawia ku polskim stanowiskom bojowym na Siekierkowskich wydmach. To wszystko tu było obstawione przez ludzi generała Abrahama. To wszystko tutaj było świadkiem zwycięskiego boju polskiego oręża. Zwycięskiego boju tak naprawdę zapomnianego, bo poza niewielką tabliczką, która w tym roku została ustawiona w miejscu, gdzie mieścił się sztab pułku ułanów wielkopolskich i całego zgrupowania, którym dowodził tutaj generał Abraham, nic wcześniej się tu nie znajdowało. Zapewne wśród lokalnych ludzi, lokalnej społeczności ta legenda bohaterskiego czynu żołnierzy Polski była żywa, tak samo zapewne jak legendy dotyczące i fakty dotyczące powstań styczniowego czy listopadowego właśnie w Sierakowie, bo są tutaj upamiętniające je również pomniki. Trzeba również wspomnieć o tym nawiasem, że przez Sieraków biegnie szlak kurierek Powstania Warszawskiego. Również ciekawy temat, który będę chciał zgłębić. Natomiast teraz ruszamy pod górkę, tam gdzie Hania z Wojtkiem już podążają. Tych informacji dotyczącej opisu bitwy z dziennika Pułku Ułanów jest sporo, więc wybaczcie, ale będę posiłkował się telefonem, ponieważ nie chcę przeoczyć najważniejszych faktów. To, co widzicie tam, to jest Sieraków. W tamtą stronę rozciąga się Truskaw. Tu w tym miejscu, tu gdzie się znajduje, jest najwyższy punkt Wierzbnej Góry. To stąd obserwatorzy pułku ułanów podawali miejsce stacjonowania niemieckich pozycji i stąd prowadzony był ostrzał z dział przeciwpancernych, czy kierowane były tankietki. Według historii 17 Pułku Ułanów sytuacja przedstawiała się następująco. Zamysłem dowódcy grupy generała Abrahama było wykorzystać posiadane siły do natarcia na Sieraków, by po uzyskaniu powodzenia przedłużyć je na miejscowość Laski i Wawrzyszew, czyli dzisiejszą dzielnicę Warszawy Wawrzyszew, która znajduje się w kierunku wschodnim. Natarcie miało za zadanie dotrzeć do Warszawy, by wesprzeć Warszawę w obronie. Punktualnie o północy 17 Pułk Ułanów, wyznaczony jako szarża przednia, ruszył stępym leśnym duktem ze strony zachodniej, czyli tam, gdzie żeśmy szli. Za nim maszerował 7. Pułk Strzelców Konnych, tak zwana 17. Po wejściu do Sierakowa szyk konny dostał się pod ogień broni maszynowej. W tej sytuacji zadaniem wzmocnienia natarcia otrzymał 7. Pułk Strzelców Konnych, który rozwinął się na lewym skrzydle. Natarcie, ja pozwolę sobie przekręcić kamerę, byście mogli widzieć, skąd szło natarcie. Natarcie szło za moich pleców. Niemcy prawdopodobnie stacjonowali gdzieś na obrzeżach Sierakowa. Jestem ciekaw, być może odezwie się ktoś z Kampinoskiego Parku Narodowego bądź historycy, którzy dokładnie mają zbadane miejsce tej bitwy, czy kiedykolwiek ono było przeszukiwane przez archeologów, czy znaleziono tu jakieś pozostałości po tej bitwie, łuski i wiele innych rzeczy, czy w lokalnych domach jeszcze są pozostałości po zniszczonych tankietkach, czy zniszczonych czołgach niemieckich, czy wozach pancernych, czy samych ciężarówkach. Trudno mi powiedzieć, natomiast jest to fajne o tyle, że dopiero, tak jak wspominałem, w tym roku miejsce dowodzenia zostało przypomniane. Pisząc z chłopakami z grupy Kampinos, bardzo chętnie by upamiętnili to miejsce, być może uda nam się wspólnymi siłami uskutecznić to, by pamięć o generale Abrahamie i oddziałach tu walczących wróciła nie tylko do świadomości lokalnej, ale stała się takim punktem jak wiele innych ciekawych miejsc, jak choćby mogiły powstańcze w Kampinosie. Wydaje mi się, że możemy iść w tym kierunku, by wspólnie to zrobić. Wróćmy do tego, co opisują dzienniki 17 Pułku Ułanów.
Wróćmy do sytuacji bitwy. W tej sytuacji, kiedy rozpoczęła się walka, zadanie wzmocnienia natarcia otrzymał 7. Pułk Strzelców Konnych, który rozwinął się na lewym skrzydle. Oba pułki wielkopolskie, działające razem z 9. Pułkiem Ułanów Małopolskich, o których wspominałem z moich rodzinnych terenów, walczącym na prawym skrzydle, czyli od strony Truskawia, opanowały do świtu 19 września Sieraków, uwaga, zdobywając 34 samochody ciężarowe, które strzelcy konni unieruchomili, rozbijając im kierownice, deski rozdzielcze i dziurawiąc opony. Proszę sobie wyobrazić, jaka to była pierwsza siła niemiecka w momencie, kiedy Polacy atakowali Sieraków. Były to już potężne oddziały, 34 samochody ciężarowe. Ilu żołnierzy znajdowało się tutaj, kierując się na Sieraków? Jest to coś niesamowitego. Mnie aż ponoszą emocje w związku z tym, że stoję w miejscu, gdzie prawdopodobnie stał zwiadowca. Na pewno nie jeden obserwował ten truskaw, który ciągle za mną. Chciałbym ten widok zobaczyć, być może gdzieś znajdują się zdjęcia, ktoś posiada zdjęcia, jak to z tego miejsca wyglądało. Tego lasu, który tu widzicie dookoła mnie, tego tu nie było. Tam było puste pole. Tam był doskonały widok i stracone pozycje niemieckie. Ruszamy dalej do miejsca, gdzie generał Abraham stał i oczekiwał na to, co wydarzy się dalej. Jak wspominałem, las jest młody, natomiast ten dąb, który przed nami, zapewne może być świadkiem tego, co tu się działo w 1939 roku, a być może jest świadkiem tego, co działo się w 1863 roku właśnie nieopodal Sierakowa. Proszę zobaczcie na jego potęgę, gdzieś na pewno około 200 lat ten olbrzym ma. Tego, co za mną, pewnie kamera nie odda, natomiast tutaj ciągnie się wydma piaszczysta, na której szczycie byliśmy. Doskonałe naturalne obwałowania, doskonałe naturalne okopy pozwoliły na to, by w tym miejscu stacjonował sztab. My zbliżamy się już do tego miejsca, gdzie generał Abraham ze swoim sztabem dowodził, wydawał rozkazy, by natarcie niemieckie było odparte. Natomiast w prostej linii jakieś 100 metrów w tamtą stronę, pozwolę sobie skręcić kamerę, w tamtą stronę jest właśnie szczyt bramy w Kampinos.
Według mnie podejście taktyczne generała było wyśmienite. Nie bez kozery stał się generałem brygady, nie bez kozery od zwykłego żołnierza awansował stopniami coraz wyżej, nie bez kozery jego instynkt pozwalał mu przejść pierwszą wojnę światową, wojnę polsko-ukraińską, wojnę bolszewicką, wyjść cało z obrony tak zwanych polskich Termopili, przejść właśnie kampanię wrześniową 1939 roku aż do Warszawy, stając się jej ostatnim w przenośni obrońcą. Miejsce taktycznie wzorowo wybrane do tego, by ochronić siebie i swoich najbliższych, a i mieć na uwadze bezpieczeństwo swoich żołnierzy, którzy szarżowali na pancerne pojazdy, na czołgi niemieckie. Doszliśmy do tego ważnego i docelowego naszego dzisiaj punktu, czyli miejsca tutaj w okolicy, gdzie generał Abraham dowodził. Stoi tablica, ja tutaj często wraz z rodziną przechodziłem od 9 lat. Od 9 lat, słuchajcie, dopiero w tym roku stanowisko dowodzenia generała Romana Abrahama w zwycięskiej bitwie o Sieraków 19 września 1939 roku. Polski orzełek, biało-czerwona flaga i biało-czerwona wpinka. Tutaj z tego miejsca generał zapewne wydawał rozkazy. Tutaj mieścił się jego najważniejszy sztab. Tutaj docierały do niego meldunki z Wierzbnej Góry, która jest nieopodal. Tutaj zapadały najważniejsze decyzje taktyczne. Miejsce naprawdę niesamowite, przesiąknięte historią. Jak słyszycie po moim głosie, no naprawdę jestem podekscytowany, że mogłem trafić w to zacne miejsce. Pójdziemy dalej w kierunku Sierakowa, bo jesteśmy obok drogi, która zapewne biegnie na Izabelin w drugą stronę Kampinosu. Chyba się nie mylę, a jak się mylę, to proszę mnie poprawić. Z góry przepraszam, być może na pewno w kierunku Łomianek, gdzieś te okolice, ta droga, którą będziemy podążać, biegnie. Natomiast my idziemy w przeciwnym kierunku na Truskaw, skąd niemieckie natarcie ruszało. Nie będzie to zapewne jedyny odcinek dotyczący tej bitwy, będzie na pewno jeszcze jeden, kiedy trudno mi powiedzieć. Natomiast dzisiaj poświęcamy się temu, co dalej działo się na Polach Sierakowa, na przedpolach Truskawia i przedpolach Sierakowa i w samym Sierakowie, bo działo się tutaj naprawdę sporo. 34 samochody ciężarowe zniszczone i liczby ofiar po stronie niemieckiej nie udało mi się ustalić. Być może do tego dojdę. Dlatego chciałbym zaapelować do historyków po raz wtóry, by pomogli ustalić dokładną liczbę osób, które tutaj zginęły. Być może wspólnymi siłami razem z Kampinoskim Parkiem Narodowym udałoby się postawić polskim żołnierzom tu walczącym pomnik, który upamiętniłby tą zacną, jedną z niewielu bitew wygranych podczas września 1939 roku. Miejsce, do którego będę chętnie wracał, miejsce, które chyba pozostanie na długo w mojej pamięci, a przede wszystkim w moim sercu i mam nadzieję, że dzieci również moje tutaj będą wracać, które są dzisiaj ze mną. Idziemy na Sieraków zobaczyć, jak dalej sytuacja walki się rozwijała.